Patrząc to na to z perspektywy kwietnia, maja, no to dla nas, tak szczerze mówiąc, pierwsza dziesiątka to byłby wielki sukces. Zakończyliśmy rundę na czwartym miejscu z dorobkiem trzydziestu siedmiu punktów. Jest lekki niedosyt pomimo wszystko, bo tak naprawdę gdyby nie ta końcówka i troszkę nam skomplikowała sytuację, moglibyśmy się pokusić o zakończenie rundy jako wicelider i, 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 i to by na pewno było dużym sukcesem, ale pomimo wszystko trzeba się cieszyć z tego, co udało się osiągnąć, co udało się osiągnąć przede wszystkim drużynie, bo naprawdę jest to fajny kolektyw, no i duża praca i zasługi dla trenera Rafała Wójcika, który pomimo tych naszych perturbacji finansowych, wiadomo jak to wszystko było w, w ciągu tego roku, udało mu się tą kadrę skompletować, zrobił to, co do niego należy i efekty tego mamy na, na koniec rundy. Myślę, że to jest chyba największa zasługa trenera, bo, bo trzeba sobie szczerze powiedzieć, że no, większość tych zawodników też została głównie dla niego. On cały czas się rozwija, cały czas się dokształca, ma tą nową, taką świeżą myśl szkoleniową i, i to widać, i efekty jego pracy są. Chłopaki chętnie przychodzą na treningi i spełniają nasze oczekiwania i jego oczekiwania. I też trzeba przyznać, że ma nosa do tych, zwłaszcza młodych zawodników, bo widzieliśmy ci, którzy przyszli, tak jak Maciek Kołoczek czy Klockowski, czy już który był wcześniej Siedlecki, chłopcy cały czas rozwijają się i myślę, że jest przed nimi przyszłość i na pewno będą grać w lidze wyższej. To widać właśnie ten pomysł. Pomysł i realizację tego pomysłu, który wdrażał trener i no, wiadomo, no, drużyna się podporządkowała temu i realizuje to, co, to, co zakładają. Yy, wszystkie te, te yy, statystyki, które mówią na, na pozytywnie o naszej drużynie, ale i tak samo yy, wszystkie pomeczowe, yy, pomeczowe analizy, które są tak szczególnie wysyłane, bo wiem, co wysyła trener do zawodników. Jest rozpracowany każdy przeciwnik i, i drużyna ma to wszystko rozłożone na, na drobne elementy, dostosowuje się do tego, no, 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 spełnia te, te oczekiwania trenera i nas jako zarządu.
Zdawaliśmy sobie sprawę z tego i taka była między nami umowa, czy to między trenerem, czy między zawodnikami. Wiadomo, jakie były tutaj te perturbacje fin- finansowe i też po rozmowach z zawodnikami, którzy zostali i dalej walczyli dla naszego klubu, daliśmy jasno do zrozumienia, że jeśli trafi się oferta z wyższej ligi, na pewno nikomu nie będziemy przeszkadzać, a wręcz moim zdaniem to dla nas, jako dla klubu, dla zarządu, wybicie się któregośkolwiek z chłopaków do ligi wyższej, to też jest dla nas satysfakcja i myślę, że i dla trenera, że udało się mu y, tak rozwinąć tego zawodnika, że może grać klasę wyżej lub jeszcze dalej. Na pewno szykuje się kilka zmian kadrowych. Jak co roku u nas w klubie przychodzi grudzień i jedna wielka niewiadoma, co dalej. Co dalej? No przeważnie to jeśli chodzi o kwestie finansowe, wiadomo. Teraz znowu się pojawiła informacja, że miasto ma problemy finansowe. Jakieś sygnały do nas docierają, że ta dotacja może być jeszcze mniejsza niż była do tej pory. Dlatego dopóki się to nie wyjaśni, bo my cały czas mamy nadzieję, że po rozmowach moich z radnymi, że te środki jednak się znajdą i ta dotacja zostanie chociaż na tym poziomie, która była. Już nie mniejsza, ale chociaż zachowajmy to, co było. Wtedy my będziemy mogli już podejmować konkretne decyzje i rozmowy z zawodnikami. No na tą chwilę jest ta pewna niewiadoma i też nam jako zarządowi ciężko jest rozmawiać, bo nie wiadomo, jakie perspektywy nas czekają i co możemy tym zawodnikom zaoferować. Dlatego no, na pewno zmiany będą, a jak duże, no to wszystko pokaże styczeń, podejrzewam. To tak jak, tak jak w każdym jednym klubie. No, no, choć powiem, że tutaj rozczarowań nie jest za wiele. Jest wiele takich, można powiedzieć, pozytywnych aspektów, gdzie kilku zawodników nas wręcz zaskoczyło swoją dobrą postawą. Ale tak jak wcześniej wspominałem, no, na pewno już, już na ten moment wiemy, że kilku ma oferty z wyższych lig, byli już na testach, a teraz tylko czekamy na, na odzew tych klubów, czy będą zainteresowani, czy dojdzie do transferów, czy, czy nie. Wiosna jest zawsze rundą cięższą, drużyny się powzmacniają. My byliśmy tak naprawdę na samym początku, tym atutem naszym było to zaskoczenie. Nikt nie spodziewał się takiej gry z naszej strony i, i takich wyników. Dlatego no też, tak jak wcześniej mówiliśmy, trochę nakręciliśmy tutaj społeczność tutaj naszą wiślacką i złapaliśmy na koniec troszkę zadyszki, ale mam nadzieję, że po nowym roku, po uzupełnieniach, po odświeżeniu i po dobrze yy, po dobrym okresie przygotowawczym, myślę, że nadal to będzie dobrze funkcjonować i z tym trenerem na pewno będzie się miło oglądać poczynania naszej drużyny.